Wlepił mi się. Oj.
Gdy jest jeden maszt, to nazywa się grotmaszt. Zwykle jednak mówi się po prostu maszt. Przy dwóch masztach przedni wyższy to grotmaszt, a tylny niższy to bezanmaszt. Jeśli tylny maszt jest wyższy, to on nazywa się grotmaszt, a przedni niższy to fokmaszt. Ukośny maszt, tak, to też maszt, wystający przed dziób to bukszpryt. Na statku trzymasztowym przedni maszt to fokmaszt, środkowy to grotmaszt, a tylny to bezanmaszt. Na dziobie oczywiście bukszpryt. Przy większej liczbie masztów zwykle są numerowane grotmaszty. Pierwszy, drugi i trzeci grotmaszt. Pozostałe maszty to bezanmaszt, fokmaszt i bukszpryt. Ale zdarzają się wyjątki. Na największym żaglowcu świata, siedmiomasztowym szkunerze Thomas Lawson, masztom nadano nazwy dni tygodnia. Główny lub jedyny żagiel nazywamy grot. Przedni żagiel to fok. Jeśli są dwa przednie żagle, to pierwszy nazywa się kliwer. Na jolu i keczu żagiel na bezanmaszcie to bezan. Na szkunerze dwumasztowym żagiel na grotmaszcie to grot, na fokmaszcie fok, a żagiel przedni wtedy to sztafok. Przy ożaglowaniu gaflowym żagle są podzielone na dwa, główny pod gaflem i dodatkowy nad gaflem. Na bezanmaszcie jest bezan i bezantopsel. Na grotmaszcie jest grot i grottopsel. Na fokmaszcie jest fok i foktopsel. Żagle przednie to sztafok, kliwer i bomkliwer. Przy ożaglowaniu rejowym żagle są rozpięte na rejach. Ostatni maszt nazywa się tu stermaszt, ale na obu naszych darach to kreuzmaszt. Dolne żagle rejowe nazywają się odpowiednio ster, grot i fok. Drugi żagiel od dołu to marsel, często dzielony na dolny marsel i górny marsel. Trzeci od dołu lub czwarty, gdy marsel jest dzielony, to bramsel, czasem dzielony na dolny i górny. Następny żagiel nad bramsem to bombramsel. Teraz potrafimy już nazwać żagle na różnych żaglowcach. Pamiętajmy jednak, że niektórzy stosują własne, odmienne nazewnictwo. W materiale pominięte zostały nazwy sztaksli międzymasztowych i żagli dodatkowych.